Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Maria.
Cześć, Michał.
Wspólnie prowadzimy Agni Ajurweda od 2013 roku i czołową polską szkołę ajurwedy, która kształci konsultantki ajurwedyjskie zgodnie z międzynarodowymi standardami. Dzisiaj bierzemy na tapetę temat oczyszczania po raz kolejny, tym razem od bardzo życiowej strony, czyli przeszkód.
W podejściu.
Co w podejściu, co takiego nie pozwala ci w końcu zacząć? Mamy wokół siebie ludzi, którzy co roku mówią, robicie oczyszczanie, też bym chciał, też bym chciała, no ale...
Też bym chciał.
I właśnie o tym będzie to dzisiejsze nagranie.
Tak, jak się zmotywować i dlaczego mamy tyle przeszkód w życiu i co nas powstrzymuje? Marcia powiedziała, żeby zadedykować ten filmik dla Kasi, więc Kasia, to jest filmik dla ciebie. Kasia wie, która Kasia. Tak, to jest, możemy Kasię często przytaczać dzisiaj, więc tak, mamy znajomą Kasię i takich znajomych mamy dużo, klientów mamy takich dużo, którzy mówią właśnie, że tak, chcą zacząć oczyszczanie, wiedzą, że to jest im potrzebne, czują napięcie w ciele, czują zmęczenie, czują choroby nadciągające, często się przeziębiają.
Sami mogliby nagrać filmik o powodach do oczyszczania.
Tak,
Mało tego, są świetni, jeśli chodzi o merytorykę. Co po czym, nawet już kupili masło klarowane, trifala od zeszłego roku stoi w szafce.
tak, tak. Więc dużo, dużo różnych rzeczy. Patrzą sobie na skórę i mówią, o Jezu, ma skóra i maskują się, więc powodów mają bardzo dużo, chcą bardzo, chęci mają ogromne, ale jak przychodzi co do czego, to nie wiem, czy wytrzymam z taką ilością kiczeri. Jak można tyle jeść, że codziennie to kiczeri, a co jak mi się znudzi? A wiesz, ja jestem taka przyzwyczajona do tego mojego porannego rytuału z kawą, bo jak nie wypiję kawy, to nie mogę iść do toalety. A co z chlebem? Przecież jak będę robiła śniadanie dzieciom, one lubią chleb jeść, a ja też lubię chleb, to jak ja sobie własnym poradzie, to chleba nie można jeść. I takich powodów po prostu jest bardzo, bardzo dużo. I to wszystko to są przywiązania do takich prostych rzeczy, a te przywiązania są z czegoś wynikają. Z tego, że to jest nasze poczucie bezpieczeństwa. To jest nasze przywiązanie do takich rytuałów, które nam dają komfort pewnego życia, standard pewnego życia i trzymają to życie pod pewną kontrolą, którą my chcemy. I to jest taka iluzja tego, że Jest super, bo mamy to. Bo mamy moją kawę, bo mam swój ekspres, w którego zainwestowałam, bo mam dobrą kawę, bo mam dobrą piekarnię, mam dobry chleb i tak dalej, i tak dalej. I bo to mi służy i to wiele lat mam przetestowane i boją się wyjść poza tą strefę komfortu, mimo tego czują, że coś jest nie tak i czują, że chcieliby iść dalej, a jednak wszystko ich blokuje.
Bywa też tak, że już to oczyszczanie jest zaplanowane w kalendarzu, a tu nagle zapowiada się z wizytą kuzyn z Jeleniej Góry, którego nie widziałam od 5 lat, albo sąsiadka ma urodziny i tort sama upiekła i zaprosiła mnie, no i jak mogłam odmówić, albo sezon na komunię, albo sezon na wakacje, albo sezon na w ogóle gruszki w occie. No, w każdym razie są jakieś takie zewnętrzne czynniki związane z przyjazdem, zaproszeniem, które sprawiają, że no już prawie, już prawie, już miałam zaczynać w sobotę, a kuzyn zadzwonił w piątek, no i znowu się nie udało.
Nagły event
Jeśli ci się wydaje, że nam się to nie zdarza, to nam się to zdarza notorycznie.
zdarza się non-stop.
Mam wrażenie, że to jest wręcz test. Podejmujesz decyzję, że robisz oczyszczanie i za chwilę sypią się propozycje.
<laughs>
Wpadnijcie na nas, na nie wiem, udo <laughs> dzika duszone w jałowcu. Albo o, przyjeżdżamy do was, bo dawno, dawno, dawno nie byliśmy.
Nie byliśmy.
Pojawiają się <laughs> jak efekt domina propozycje, które testują to, jak bardzo jesteśmy wytrwali, jak bardzo zależy nam na tym, żeby to oczyszczanie wtedy, w tym momencie zacząć.
Tak, w tamtym roku do nas przyjechali rodzice, dawno u nas nie byli, przywieźli pełno pysznego jedzenia, które sami zrobili, przywieźli alkohol, przywieźli ciasto, dzieciaki się ucieszyły, a my, sorry, to my będziemy z wami, ale nie z wami. W tym roku święta. 2 lata temu coś innego. Co roku jest coś, uwierzcie mi, co roku coś się dzieje. Marysi kuzyn nas kiedyś odwiedził chyba 3 lata temu, też robiliśmy oczyszczanie. Pierwszy raz w życiu nas odwiedził u nas w mieszkaniu. No, a on właśnie przywiózł jakiś tam gin swój i miał ochotę na właśnie małą imprezę, ognisko. I słuchajcie, myśmy z nim to wszystko zrobili, tylko tego nie jedliśmy i nie piliśmy.
Nie piliśmy.
Pojechaliśmy z nim na ognisko, pojechaliśmy z nim do cukierni, do kawiarni, pojechaliśmy z nim tu, tam, dzieciaki się z nim bawiły. On imprezował, ja otworzyłem butelkę wina wieczorem, polewałem mu i siedziałem z nim, rozmawiałem, ja piłem ciepłą wodę, on upijał się winem. My nie straciliśmy z jego obecności, z jego przyjazdu, cieszyliśmy się świetnie jego obecnością. On nie stracił nic, że nie mógł się z kim napić, bo miał się z kim napić, tylko że on miał w kieliszku wino, a ja miałem ciepłą wodę, ale siedzieliśmy obok siebie i rozmawialiśmy. Nic nie straciłem, on nic nie stracił, ale ta motywacja pokazała nam, mi i Marysi, że my mamy swój cel i to jest po coś. I teraz to też nas Szlifuje nasz taki charakter, siłę woli, siłę umysłu, że my potrafimy to zrobić i wy też to potraficie zrobić, tylko trzeba się przełamać, trzeba zerwać ten łańcuch tych swoich takich przyzwyczajeń, tych swoich nawyków codziennych, bo to jest do zrobienia.
Siłę woli, siłę umysłu.
A jak się do tego zmotywować? Bardzo prosto. Zobaczcie na swoją skórę, na swoje oczy, na swoje włosy, na swoje paznokcie, na bóle w ciele. Jak się czujecie? Czy jesteście super zadowoleni, czy chcielibyście czuć się i wyglądać trochę lepiej? To jest najlepsza motywacja. Poza tym, jak to jest za mało, to spróbujcie raz i już nigdy się nie będziecie musieli motywować. Prawda? Tak to działa. Jak raz zrobisz, zobaczysz efekt, poczujesz efekt przede wszystkim, to za rok przyjdzie ci znowu oczyszczanie i powiesz, o Boże, znowu to muszę robić.
Efekt.
Nie, nie, nie dam rady. A ktoś mówi, ale czułem się świetnie. Nie chciałem z tego później wychodzić. Wyglądam pięknie. Wszyscy dookoła mi mówili, że wyglądam pięknie. To jest najlepsza motywacja. Tylko żeby tą motywację zobaczyć, poczuć to, trzeba najpierw spróbować. I tak, pierwsze razy zawsze trudne, ale kolejne razy są dużo łatwiejsze.
Wiem, dla mnie każdy jest trudny, tak prawdę <laughs> powiedziawszy.
Dla mnie też jest okej. Dla mnie też jest każdy trudny.
Jak słyszę, że ktoś przyjeżdża, to moja pierwsza myśl jest taka, o, może się da przełożyć, a potem, o, testują, jak bardzo jestem zdecydowana na to, żeby to oczyszczanie kontynuować i nieraz w przeszłości wykorzystywałam takie zbiegi okoliczności, żeby odroczyć, przełożyć, a udało się, jeszcze nie zaczynamy, gdzieś właśnie może wyjechać, jakoś tam Michała urobić, <laughs> żebyśmy to przełożyli.
<laughs> Najczęściej to Marysia mi urabia.
Tak, to jest moja domena. Niemniej jednak nie czułam się z tym dobrze. Mimo że w samym tym momencie czułam się trochę tak jak na wagarach w szkole średniej, o, wyrwałam się z jakiegoś systemu, to potem dokładnie tak jak na wagarach w szkole średniej miałam tak, że mijałam ludzi, którzy pracowali fizycznie na drodze i myślałam sobie, tak skończę, jak nie będę <laughs> chodzić do szkoły. I oczywiście to nie były moje przekonania, tylko to były jakieś wkładane mi do głowy przekonania, że trzeba się uczyć codziennie, chodzić, siedzieć w ławce, bo jak nie, to będę pracować fizycznie. Ale z tym oczyszczeniem mam tak samo, że jak już jakimś zbiegiem okoliczności, przyjazdem udało mi się uniknąć, to mija parę dni i myślę sobie, no kurczę, no ale czego ja tak naprawdę chcę uniknąć? Widzę po swoim wyglądzie, po swoich emocjach, po poziomie koncentracji, po tym jak znoszę stres, którego nie brakuje w naszym życiu, zresztą w życiu każdego chyba, że przyda mi się to oczyszczanie i zaczynam myśleć o tym, jak się zmieniam pod wpływem oczyszczania. I jest taka część, którą widać, taka, którą jak widzę w lustrze, to się uśmiecham, którą ludzie komplementują. Jest taka część, którą czuć, ten spokój, opanowanie, jakby większa łatwość poradzenia sobie z różnymi takimi złożonymi, skomplikowanymi sytuacjami. Mamy nieraz tak, jak będziemy mieć jutro, że Michał kończy o 8, ja zaczynam o 8. Mamy 3 minuty, jeszcze ci nie mówiłam. Mamy 3 minuty, żeby się zmienić, w domu są dzieci, miały się obudzić później, obudziły się wcześniej. I żeby tego nie robić na jakiejś takiej adrenalinie pod wpływem stresu, to naprawdę trzeba mieć to dobrze w sobie poukładane emocjonalnie, mentalnie, fizycznie, żeby takie zwroty akcji z przekazywaniem obowiązków czy z zarządzaniem codziennością po prostu znieść i dobrze znieść.
Tak.
Nie na zasadzie wytrzymam, wytrzymam, tylko okej, no ten dzień był bardziej intensywny, ten jest mniej, tu się zrelaksujmy, tu sobie jakoś się wesprzyjmy, wspierajmy. To też dotyczy tego, w jaki sposób reagujemy na to na przykład, że dzieci się sprzeczają. No, mamy dwójkę, 8 i 6. Są takie chwile, kiedy się bawią tak, że po prostu rozczulają nas i o, jak to jest rodzeństwo, jak z książki, a są takie, kiedy się po prostu tłuką, krzyczą, biją, kopią i właściwie nie słychać nic, tylko nieustanny krzyk.
Biją patykami.
I jak jedno jest pewne, po oczyszczaniu łatwiej znieść te momenty, jeśli się w jakiś sposób nie zaangażować, to w konstruktywny sposób, a nie w dokładanie jeszcze swojej pity i swojego ognia do tego, co się tam już między nimi gotuje.
<laughs> Łatwiej. Tak, szczególnie jak dzieci też czują, w jakim my jesteśmy stanie. Jeżeli my jesteśmy w stanie stresu, one na to mocno reagują. Jeżeli my jesteśmy spokojni, bardziej zadowoleni z życia, mamy wszystko właśnie łagodniejsze w sobie po oczyszczaniu, to dzieci też to czują i zarażają się tym.
Tak.
Ja też jeszcze miałem dopowiedzieć, właśnie mi przed chwilą uciekło. Jak chodzi o wymówki też pamiętam, my mieliśmy to taki jeden rok, że mieliśmy zacząć oczyszczanie, wyznaliśmy sobie datę, ale akurat obniżenie temperatury spadło i lekki przymrozek. I razem, świetnie, <laughs> nie musimy robić, możemy jeszcze poczekać.
Mamy
To zmroźmy prosecco. <laughs> Więc znowu tam minął tydzień, mieliśmy zacząć, ale się okazało, że jakaś znajoma przyjechała, a to, no to dobra, to jeszcze ten tydzień poczekamy, w sumie nie do końca jest tak ciepło, wymówkę znaleźliśmy, znowu się ucieszyliśmy, bo ognisko. No ale już później była taka data, że już na pewno, już teraz zaczynamy i nagle <laughs> telefon do rodziców, że przyjeżdżają, zaopiekujemy się dzieci, jak chcecie, to zróbcie wolne. Co? Internet, lecimy za granicę na weekend. I co? Znowu przerzuciliśmy to o kolejny tydzień i tak naprawdę wyznaliśmy datę, 3 tygodnie minęło, a myśmy znaleźli 3 super wymówki, które byliśmy mega zadowoleni, ale po tym już tygodniu, jak już zaczął czwarty tydzień, powiemy, no nie no, Teraz się zaczną święta.
3 tygodnie minęło.
Jak tego nie zrobimy teraz, to później 2 tygodnie kolejne, a potem zaczyna się majówka i później jest ogród, dom, to, siam, to, samto.
Panchakarma.
Za dużo się dzieje, nie zrobimy tego. No niestety musimy to zrobić w czasie świąt. I wszyscy znajomi, no zwariowaliście. No zwariowaliśmy, ale mamy świetną motywację. Wcześniej przegapiliśmy, wypadło teraz, trzeba się z tym pogodzić, ale spokojnie, jak ja to powiedziałem ostatnio naszym znajomym, którzy też wypadło nam święta, no ale tak święta wam wypadło, a ja wtedy powiedziałem, my mamy święta prawie codziennie, więc jak wszyscy świętują, to ja mogę trochę popostować. Prosta wymówka i ludzie to po prostu przyjęli spokojnie i normalnie. I się okazało, że siedzieliśmy z ludźmi przy stole, oni jedli, a my jedliśmy jabłko, nie wiem, wypiliśmy rooibosa, pośmialiśmy się, zrobiliśmy ognisko, poszliśmy wieczorem do domu, więc poświętowaliśmy z nimi, ale nie przejadaliśmy się.
Bardzo fajny czas. To były takie święta z lekkością, bez tych wszystkich ciężarów, które się wiążą z różnorodnością jedzenia świątecznego. To były takie spokojne święta, też dzieci bez tych codziennych obowiązków, które mają w edukacji domowej, bez zajęć, bez karate, bez angielskiego, więc one słuchały audiobooka, układały w ogóle z wafelków, z klocków Lego na takim totalnym spokoju, a my mieliśmy ten czas, żeby rano zrobić sobie masaż. Michał, wstawałeś wcześniej, potem ja wstawałam, żeby zjeść spokojnie śniadanie, zjeść obiad i żeby też, jak była taka potrzeba, żeby wcześniej pójść spać, też nagle się okazało, że nie ma problemu. Były takie dni, że szliśmy <laughs> spać wcześniej niż nasze dzieci, które mają 6 i 8 lat, bo one jeszcze coś tam robiły, rozmawiały przy lampce solnej, jeszcze się czymś tam bawiły latarkami pod kołdrą, a my po prostu już się kładliśmy w sypialni i mówiliśmy, okej, no to po prostu jak będziecie gotowi, to idźcie spać, my już jesteśmy gotowi. I cała ta świąteczna atmosfera sprawiła, że to było dla nas realne i stało się, bo myślę, że to słychać w tym naszym nagraniu, że właśnie powodów nie brakuje nikomu i możemy się naprawdę licytować, <laughs> kto ma więcej, każdy ma dużo, różnorodne.
Tak.
Pytanie, czy znajdziesz w sobie o ten 1, 2, 3 powody więcej, dla których chcesz przejść przez proces oczyszczania. Co cię motywuje? Czy to jest to, że skóra jest bardziej promienna, że oczy nagle odzyskują tą bielk, na którą tak lubię patrzeć po oczyszczaniu, czy że stawy przestają trzaskać, czy że w dżinsach robi się trochę luźniej. To też jest bardzo miłe, jak w końcu można się ubrać w coś takiego bardziej dopasowanego i nie rozpinać tego guzika na brzuchu. Albo jak się poprawia to przyswajanie i widzisz, że wypróżnienia są bardziej regularne. I nieważne, czy zaczynasz od zaparć, czy od biegunek, ale widzisz, że to się wyregulowało.
Poziom energii leci w górę.
Poziom energii, spokoju, zadowolenia, jakiejś jasności też, takiego poczucia, że kurczę, no mam siłę, żeby wstać i zadziałać z tym, z czym chcę zadziałać, versus to uczucie przytłoczenia i przemęczenia, które jest udziałem tak wielu ludzi. No to
Klarowność umysłu w podejmowaniu takich przyszłościowych, ważnych dla nas decyzji, czyli przez ostatnie 2 lata się borykam z odwiecznym pytaniem i co dalej, i co ze mną, co z moją karierą, czy się zwolnić, czy nie zwalniać.
W końcu wiem.
A tu się bardzo szybko rozjaśnia i podejmujemy bardzo świadome decyzje i to ułatwia życie. Więc powodów, dla których to robić, jest naprawdę dużo. Przeszkód też jest bardzo dużo. Znajdźmy więcej powodów niż przeszkód. Przywiązania do jedzenia, ja to też tłumaczę ludziom, słuchajcie, 360 dni w roku, 14 dni czegoś innego. Jeżeli mamy naprawdę przywiązanie do naszego rosołu i naszego chleba, to te 14 dni na 300 versus 360 to nawet nie jest 1%. To jest naprawdę, naprawdę mniej niż 1%, więc to jest malutko. Te 2 tygodnie mijają szybciej niż wam się by wydawało. Pierwszy tydzień się ciągnie, bo się nam ciągnie, bo ciało jest zmęczone. Reagujemy bardzo mocno. Ale potem to tak zasuwa, że nawet nie wiemy, kiedy to się skończyło i naprawdę, uwierzcie mi, wiele osób zastanawia się, czy by to nie kontynuować, bo się tak świetnie czuje, prawda? Jest taka motywacja. Oczywiście po pierwszych 5 pokusach to puszcza, <laughs> bo jak już wiemy, że możemy i nadarzy się pokusa, to niestety popuszczamy sobie.
Tak.
Niektórzy popuszczają za szybko, co jest też minusem, ale chodzi o to, że już w czasie oczyszczania ten moment mija takiego przywiązania do tych rzeczy, ten lęk przed rozpoczęciem mija, jest tylko moment przetrwania i robienia tego przez pierwszy tam tydzień, 5 dni, potem jest coraz lepiej i czujemy się zadowoleni, czujemy euforię, czujemy taki wysoki poziom energii i jesteśmy zadowoleni, że to robimy i jest świetnie. Jak się kończy, to mamy super motywację, żeby to rozciągnąć.
Także reasumując, robimy dla efektów. Nie, ja nie tęsknię osobiście ani za piciem masła klarowanego, ani za jedzeniem kiczeri, nie za wieloma innymi elementami oczyszczania, choć niektóre lubię bardziej, a niektóre po prostu toleruję, ale tęsknię czy robię oczyszczanie dla efektów, które niezależnie od tego, jak przebiega oczyszczanie, zawsze są dosyć podobne i sprawiają, że po prostu czuję się lepiej.
Ja też. Tak. Dokładnie. Ja mam dokładnie tak samo. Od oczyszczania pierwsze parę miesięcy czuję się genialnie, super, pełno siły, jasny umysł. Mój umysł, który często znajduje pełno dużo wymówek do działania, jak pisanie e-booka
O, ukończony został. <laughs> Słuchajcie, podzielmy się tą radosną nowiną. Michał skończył pisać e-booka o warzywach. Trwało to, ile to, kochanie, trwało?
1,5 roku.
1,5 roku. Jest <laughs> na warsztacie u naszej graficzki, także damy znać, jak będzie dostępne.
Dokładnie.
Tyle na dzisiaj.
Tak. Pozdrawiamy.
Dzięki serdeczne. Powodzenia w oczyszczaniu.